Witam, z tej strony Rafhart. Dzisiaj w odcinku Sparmax SP-20x. Jak widzicie, <laughs> pasuje zbiorniczek od Evolution. No, dziwne, nie? Tajwańska Iwata i pasuje zbiorniczek. <clears throat> Przepraszam za mój głos, ale chory jestem, przeziębiony, więc musiałem tylko zaiwanić tutaj tą uszczelkę, która była w oryginalnie w tym dużym zbiorniczku, więc dzisiaj mamy dwie rzeczy w filmie. Pierwsza rzecz, pierwsze malowanie właśnie tutaj SP-20x. Przypominam, że to jest dysza 0,2 mm. A to, co tu widzicie, to jest przejechany papierem ściernym, wytarty tutaj zmywaczem kadłub, który był używany do testów Air Force'a. I co my będziemy dzisiaj robić? Pierwszą rzeczą, którą zrobimy, będzie pomalowanie tutaj tego kadłuba, przynajmniej części jego, farbą Hataki srebrną B003. To jest taki srebrny, taki trochę przypomina aluminium, bardziej aluminium niż srebrny, tak mi się bynajmniej wydaje. Więc go będziemy używać. To jest wszystko przygotowanie do projektu, przygotowanie do projektu Ki 84, gdzie powstała wątpliwość co do powstania kamuflażu na modelu, więc <clears throat> dzisiaj będziemy testować, czy to w ogóle ma rację bytu, czy to w ogóle tak się da, czy się nie da. Założenie jest takie. Aluminiowy kadłub, później farba złej jakości i później <laughs> wydrapywanie kamuflażu, tak jak jest na jednym z egzemplarzy. Już szukam, o, jest tutaj dokładnie. Więc to jest coś takiego. Czy to było malowane, czy nie. Znalazłem jedno zdjęcie, które przedstawia, tak jakby ta farba była, ona się wycierała i później wygląda tak, jakby po prostu ktoś tutaj szczotką drucianą sobie po prostu objechał te wszystkie tutaj szlaczki. No bo jak inaczej, znaczy tak, gdyby to było malowane natryskowo, to ślady byłyby tutaj bardziej, nie byłyby takie wyraźne. No nie wierzę, nie biorę pod uwagę tego, że chociaż też tak mogło być, ale no nie chce mi się po prostu w to wierzyć, że po prostu ktoś, nie wiem, srebrną farbą sobie tutaj szlaczki zrobił, albo aluminiową. Najprostszą metodą byłoby po prostu tutaj zastosowanie takiej metody <clears throat> wydrapywania. Japończycy zobaczyli, że ta farba kiepsko się trzyma i ona odchodzi od płatowca, no to postanowili to po prostu tutaj wykorzystać i zrobić taki tutaj kamuflaż, żeby ten samolot nie był jak gdyby taki jednolity, żeby No, sami wiecie, po co się robi kamuflaż. Taka jest moja teoria. To sugeruje zdjęcie, które znalazłem. Podobno tych zdjęć jest więcej. Mi się udało tylko jedno takie zdjęcie znaleźć, ponieważ no, generalnie model i tak jest wykonywany jako model testowy. Dobra, dosyć teorii, zobaczymy, jak to w praktyce przenieść na warsztat modelarski, czyli mamy Sparmaxa SP-20x podłączonego do kompresora i w tej chwili będę tutaj go zalewał farbą. To będzie jego pierwsze malowanie. Ta farba się troszeczkę spieniła, bo ja używam tutaj takiego automatycznego mieszadła i dlatego to się tak pieni. To później sobie tam ucieknie, ale to się pieni. Zobaczymy, czy w ogóle... Ok, jest. Jak widzicie, tutaj farba jest natryśnięta, jest ok. Zaczynamy malowanie. Bardzo szybko idzie. Bardzo szybko idzie. Także muszę tutaj troszeczkę... Generalnie tylko jedną rzecz, którą zrobiłem, to przepłukałem go. Może po prostu spod spodu wezmę, żeby nie była zbyt gęsta. Jedyną rzecz, którą zrobiłem, to przepłukałem go zmywaczem przed malowaniem, więc tak to wygląda. O. Nie wiem, czy tutaj jest wszystko ok. Jeszcze sprawdzę dokręcenie tego wszystkiego. Dobra. Jeszcze może patyczkiem przeczyszczę wylot. Ok. Już? Tak szybko przyleciało. Dobra. Jeszcze muszę się pewnie przyzwyczaić do spustu, bo tutaj widać, że on Dobra. Teraz jest ok, nie wiem, czym to było spowodowane. Może wyższe ciśnienie powinien mieć. Dobra. Ok. Malować maluję. Tylko ten skok tutaj jak gdyby nie jest jakiś taki racjonalnie wyczulony. No słuchajcie, no to są testy, no na testach wszystko wychodzi. <coughs> Przyzwyczajenie do jakiegoś... Teraz tutaj dam troszeczkę rozcieńczalnika. Jest lepiej, czyli taka farba była troszeczkę chyba za gęsta jednak. Ale no, malować maluję. Tutaj nie ma tego problemu, który był z Airmaxem. Tylko trzeba wyczuć, bo słuchajcie, tutaj ten spust się tak troszeczkę rusza, tak? On nie jest taki idealnie pewny jak, zobaczcie, on w lewo, prawo się rusza. Ma inną konstrukcję niż tutaj Evolution. Dobra. Rozcieńczalnik tutaj, żeby to wszystko wymyć. Dobra, ok. Teraz jeszcze kwestia tego, czy... Dobra, czy pierwszy etap jak gdyby mamy zrobiony, teraz musimy to wyschnąć. Następnym etapem będzie pokrycie całości lakierem bezbarwnym, błyszczącym. To będzie ten lakier. Hardkorowo będzie. Jest ten, nie mogę się przyzwyczaić do tego spustu. Taki jest miękki i się rusza w lewą i w prawą stronę. Troszeczkę tak. No ale dobra, słuchajcie. No. Na razie maluję. Jeszcze ewentualnie pewnie będą osoby zainteresowane, czy tutaj da radę na przykład jakąś taką drobną kreskę zrobić. Więc zaraz to spróbujemy jeszcze. Mamy chwilę, minutę 5. Dobra, minuta 5. Zaraz spróbujemy. Zaraz spróbujemy tutaj. Czy mamy coś tutaj? Mamy coś do malowania na pewno. Oczywiście to nie będzie tutaj plastiku, raczej nie. Przepłukuję.
Użyjemy, tu mam pod ręką Blue Grey, więc chwilę ja zaraz to napełnimy i zaraz będziemy malować. Dobra, szybki test malowania. Zobaczymy, jakie duże, duże możemy zrobić. Nie no, bomba, nie? <laughs> A najmniejsze z pewnością da radę jeszcze mniejsze zrobić, nie? Trzeba się przyzwyczaić do spustu, bo naprawdę on chodzi lewo, prawo. Zresztą sami widzicie, zobaczcie. Lewo, prawo, lewo, prawo, lewo, prawo. Ale jest ok, jest ok. <clears throat> Widać, że przerwy jakieś tutaj się mogą zdarzyć. Trzeba wyczuć spust. Także spoko.
Wiadomo, że inaczej się będzie malować na tekturze, inaczej się będzie malować na plastiku. Podejrzewam, że jeszcze pomogłoby jeszcze tutaj wyczyszczenie go dokładnie i polerka igły. Także takie odnoszę wrażenie. I zaczynanie malowania gdzieś indziej, nie na samym obiekcie, bo... Dobra, słuchajcie, no tu już nie będę malować, bo tutaj jest testowe. Tutaj jeszcze zobaczcie, ile mam miejsca na różnego rodzaju testy kalkomanii. Dobra, słuchajcie, bo to <clears throat> 13 minut wyszło tego pięknego, cudownego malowania. Tutaj była generalnie farba przeznaczona typowo do aerografów, czyli tutaj 71 115 Wachlejo. Tak, dokładnie Air, więc może troszeczkę więcej rozcieńczalnika tutaj jakbym dał. Dobra, a weźmiemy teraz rozcieńczalnik z Hataki i zobaczymy, co się stanie. Czy to będzie jakiś efekt straszny. Nic się nie zważyło, możemy czyścić. <laughs> Także spoko. Okej, dobra, słuchajcie, dzięki za oglądanie. Jak wyciągnęliście jakieś tutaj wnioski pozytywne z tego odcinka, to poprosimy łapkę w górę, to zwiększa zasięgi. <clears throat> Jeżeli stwierdziliście, że nie, tam co ty tu w ogóle pokazujesz, malujesz na, nie wiem, kartonie, to łapka w dół wtedy, łapka w dół, łapka w dół. No i jeżeli ktoś ma ochotę, to może subskrybować kanał. Jeżeli nie ma ochoty, to nie musi subskrybować kanału. Dzięki. To był Sparmax SP-20x. Pierwsze malowanie i co się dowiedzieliśmy? Że tutaj lewo, prawo, lewo, prawo sobie lata troszeczkę spust przy nim. Jeszcze raz. Dzięki, do zobaczenia.